Cześć, ja nazywam się Bartosz Trela, jestem fizjoterapeutą, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak trenować, żeby nie robić sobie krzywdy, a także jakie niebezpieczeństwa na nas czyhają i na co powinniśmy uważać w kontekście planowania aktywności fizycznej. Głównie będziemy mówili tutaj o sportowcach amatorach, o tych, którzy trenują dużo, ale chcą się też dobrze czuć, minimalizując ryzyko kontuzji. Mam nadzieję, że obalimy pewne mity, a także postaram się zwrócić uwagę na rzeczy, które mogą czyhać jak takie niebezpieczeństwo za rogiem. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, zaczniemy od rzeczy takiej kompletnie błahej i wydaje mi się, że zupełnie podstawowej, natomiast nie dla wszystkich z perspektywy gabinetu oczywistej. Na samym początku chciałbym wspomnieć, że aktywność fizyczna jest tak na dobrą sprawę, i zabrzmi to jak frazes, darmową pigułką, która po pierwsze zapobiega starzeniu, po drugie wpływa na tak na dobrą sprawę każdy aspekt naszego życia, nie tylko pod kątem zdrowia fizycznego, ale także zdrowia psychicznego i zdrowia mentalnego. Dlatego powinna być aplikowana jako nieodłączny element działań profilaktycznych w naszym kulejącym niestety systemie opieki zdrowotnej. I żeby była jasność, co do tego nie mam żadnych wątpliwości, a także przez swoją praktykę gabinetową staram się udowadniać i przekazywać pacjentom za każdym razem informacje, a także taki przekaz odnośnie benefitów i korzyści, które za aktywnością fizyczną mogą stać. Ale oczywiście, jak wszystko, aktywność czasami ma drugą stronę medalu i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. I teraz, moi drodzy, zaczniemy od wyróżnienia dwóch prostych parametrów. Będzie to external i internal load. I teraz z angielskiego to jest nic innego jak obciążenie zewnętrzne i obciążenie wewnętrzne, tak najprościej możemy to przełożyć. Natomiast external load to jest nic innego jak parametry treningowe, które możemy w pewien sposób rozgraniczyć czy wyróżnić pod postacią ilości powtórzeń, pod postacią ciężaru, który w danym ćwiczeniu będziemy podnosić, pod postacią długości trwania danej jednostki, pod postacią ilości watów, które wygenerujemy w danym treningu, pod postacią ilości powtórzeń, częstotliwości, pod kątem dystansu. Czyli to są wszystkie parametry, które będziemy mogli określić, które będą cechowały daną jednostkę treningową. I teraz trafiając na przykład na zajęcia crossfitowe, a niestety dużo tu będę mówił o crossficie ze względu na to, że to jest aktywność, którą wykonuję zdecydowanie najwięcej i najczęściej, mamy pewien zaprogramowany trening. I dam przykład, płyniemy 500 metrów na wiośle, potem robimy 30 martwych ciągów ciężarem 50 czy 60 kg, potem wykonujemy bieg w tempie 10 km na godzinę i niech to będzie 200 metrów. I załóżmy dla takiego kompletnego uproszczenia, że to jest nasza jednostka treningowa. I teraz, licząc 20-osobową grupę, ten external load, Mamy dla każdego dokładnie taki sam, biorąc pod uwagę, że każdy będzie wykonywał ten sam trening. I teraz, moi drodzy, jeżeli na zajęciach grupowych mamy pana Adama, który ma 45 lat i on nigdy w życiu nie był na crossficie i ma do wykonania 30 martwych ciągów, załóżmy po 50 kg, i mamy mnie, 30-latka, chciałem powiedzieć prawie, ale to niestety nie prawie, 30-latka, który ma do wykonania dokładnie ten sam trening i ma staż treningowy 8 czy 9-letni, to pamiętajmy o tym, że external load, czyli to, jakie obciążenie my zaaplikujemy na treningu, zaaplikuje zarówno pan Adam, bo robi dokładnie ten sam trening, i zaaplikuje ja, będzie kompletnie różne w tak zwanym internal load, czyli w tym, jak nasze ciało, jak nasz organizm zinterpretuje tego typu wysiłek i jak bardzo jest do niego zaadaptowany. I tu pojawia się tak na dobrą sprawę pierwszy mankament albo pierwsza odpowiedź na pytanie, dlaczego teoretycznie ja jestem spracowany, zmęczony po takim treningu, a ktoś inny nie jest. I teraz tutaj naprawdę możemy ten trening i te dywagacje rozszerzyć na bardzo wiele dziedzin pod tytułem: jeżeli ktoś ma 2 metry i świetnie sobie radzi na maszynie, która jest zwana skiergiem, albo świetnie sobie radzi na ergometrze, to automatycznie, niestety, ale dla niego internal load, a dla mnie, czyli dla osoby, która jest malutka i nie jest w stanie wygenerować tyle mocy, ten internal load będzie zupełnie czym innym. Czym zatem jest internal load? Internal load to są obciążenia, które znosi nasz organizm, ale będziemy je wyznaczali w parametrach takich jak na przykład czas trwania w danej strefie tętna, czyli dla kogoś bieg w tempie 10 km na godzinę może być zupełnie w innej strefie tętna, aniżeli dla mnie, osoby niewytrenowanej, gdzie ona może być w strefie kompletnie tlenowej, a dla mnie to już będzie trening o wysokiej intensywności, bo nie jestem wytrenowany. Mamy skalę zmęczenia RPE i RIR. Też są to pewne składowe, które możemy subiektywnie ocenić nasze, powiedzmy, zaangażowanie w trening i poziom trudności treningu właśnie przez te dwie skale. I teraz takim pierwszym mankamentem, który ja widzę, to to, że bardzo często następuje bardzo duży rozłam pomiędzy poszczególnymi osobami, które trenują dane sporty i dane aktywności fizyczne, pomiędzy external a internal load, ze względu na to, że te osoby często inspirują się swoimi znajomymi, inspirują się jakimiś planami treningowymi, które nie są stricte zindywidualizowane i dobrane pod daną jednostkę. I taki poziom inspiracji czy odwzorowywania tych samych treningów może doprowadzać do tego, że jeżeli trafimy na grupę jakichkolwiek zajęć, to nie muszą być tylko i wyłącznie crossfity. To mogą być zajęcia zdrowy kręgosłup, to może być joga.
Że te same obciążenia treningowe, które zadamy pani Jadzi i pani Jagodzie na tym treningu, mogą mieć zupełnie inne efekty i wpływ na organizm. I o tym należy pamiętać, bo bardzo często mam wrażenie, że niestety, ale pacjenci i osoby trenujące o tym zapominają. To znaczy, że starają się wykonywać dokładnie taki sam trening, o tej samej intensywności, o tym samym zaprogramowaniu, co może doprowadzać do tego, że dla nich subiektywnie ten internal load jest na tyle wysoki, że one z tym treningiem sobie nie poradzą i się do niego nie zaadaptują, a przecież o to chodzi. I teraz mam nadzieję, że już zrozumieliśmy różnicę między internal a external load, natomiast to, jak nasze ciało przyjmie trening, zależy też od pewnego rodzaju gotowości, bo ten sam trening, czyli ten sam external load, czyli to obciążenie zewnętrzne, ta sama jednostka treningowa wykonana załóżmy w poniedziałek i w czwartek, może nieść za sobą zupełnie różne konsekwencje, ze względu na to, że istnieją jeszcze parametry, powiedzmy, gotowości, z angielskiego readiness, które będą doprowadzały do tego, że ten sam trening możemy przyjąć lepiej lub gorzej i mieć lepszą adaptację. I teraz istnieją w dzisiejszych czasach oczywiście zegarki, które będą nam podpowiadały stopień HRV, stopnia regeneracji, stopień wyspania. Istnieją też proste testy, czyli wystarczy zmierzyć sobie tętno o poranku i sprawdzić, czy ono nie jest o parę procent podwyższone względem naszego tętna spoczynkowego z pozostałych dni, co już może wskazywać na to, że układ nerwowy nie do końca się zregenerował. Możemy zrobić proste testy skoczne i zwykły wyskok dosiężny okazuje się, że jest prostym testem, który może nam ocenić, jak bardzo układ nerwowy gotowy jest do tego, aby podjąć wysiłek i podjąć to external load. I najczęściej faktycznie możemy mieć sporą różnicę w wynikach pomiędzy poszczególnymi jednostkami treningowymi, kiedy faktycznie czujemy się inny sposób. Pamiętajmy o tym, że na trening składają się właśnie zarówno obciążenia zewnętrzne, które mamy zazwyczaj zaprogramowane, świetnie, jeżeli one są zaprogramowane idealnie pod nas i szyte na miarę, natomiast nie za każdym razem tak się zdarza. Pamiętajmy o tym, że ten sam trening external load może mieć kompletnie różny wpływ na nasz internal load i nie możemy porównywać się z nikim innym pod kątem interpretacji stopnia trudności takiego treningu. I pamiętajmy również o tym, że to, jak jesteśmy przygotowani do podjęcia wysiłku pod kątem tej gotowości, również ma znaczenie w kontekście tego, że w jeden dzień ten trening może być cięższy, w drugi może być łatwiejszy i pójść nam jak po maśle. I teraz, moi drodzy, chciałem wtrącić parę groszy odnośnie ryzyka powstania kontuzji w zależności od obciążenia, które faktycznie organizm musi znosić. I teraz, moi drodzy, Tim Gabbett, czyli fizjolog sportu bodaj z Wielkiej Brytanii, który ma dostęp do wszelkiej maści światowej klasy sportowców, opracował swoją regułę odnośnie ryzyka powstania kontuzji. I faktycznie zgadzam się w tym w 100% ze względu na moje statystyki gabinetowe. Powiem szczerze, że mniej więcej 90 parę procent urazów, które się dzieją, najczęściej powstają dlatego, że w za krótkim czasie zadziałały za duże obciążenia na nieprzygotowaną tkankę. I o tym też mówi Tim Gabbett. I tutaj mamy wykres po lewej stronie, gdzie ewidentnie jesteśmy w stanie zobaczyć bardzo fajną grafikę, która mówi nam o tym, jak obciążenie w skali porównania ostrego obciążenia do obciążenia przewlekłego zwiększa nam ryzyko powstania kontuzji. Teraz Tim Gabbett opracował taką regułę, w którym porównuje obciążenia ostre do obciążeń przewlekłych. I teraz najprościej rzecz ujmując, jeżeli przyjmiemy, że biegamy sobie średnio 10 km tygodniowo, po mniej więcej 2 razy po 5 i robimy to regularnie, to ryzyko kontuzji jest na dość niskim poziomie ze względu na właśnie regularność i powtarzalność. Natomiast jeżeli nagle zwiększylibyśmy obciążenie i w pewnym tygodniu zaczęlibyśmy biegać 20 km tygodniowo, to stosunek ostrego obciążenia do obciążenia przewlekłego będzie około 2,0, czyli podzielimy sobie 20 km przez 10, wyjdzie nam 2. I teraz widzimy, że na tym przedziale ta dwójeczka faktycznie plasuje nas w miejscu zdecydowanie zwiększenia ryzyka kontuzji. Natomiast to ciekawe, istnieje pewnego rodzaju paradoks według Tima Gabbetta, że w momencie, kiedy już faktycznie te chroniczne obciążenia mamy dość wysokie, to dobrze by było, żeby w nich pozostać, ze względu na to, że to chroniczne obciążenie, jeżeli jest na poziomie wysokim, to ono automatycznie będzie znacząco zmniejszało ryzyko kontuzji. On to też potwierdził w swojej pracy w artykule, który Wam tutaj pokażę, gdzie wykazał w bodaj drużynie baseballistów, że faktycznie czym większe, dłużej trwające obciążenia chroniczne, tym ryzyko kontuzji znacząco spada. Dlatego też musimy pamiętać o tym, że najgorszym, co możemy zrobić z perspektywy rozpoczynania aktywności, to rzucenie się na głęboką wodę. I tutaj takie przykłady takich crossfiterów, którzy faktycznie mają staż treningowy 3, 5, 7 miesięcy i rzucają się na treningi RX nieskalowane, no bo przecież znajomi robią. W tym widzimy bardzo dużą dozę zagrożenia dla aparatu ruchu, właśnie ze względu na regułę Tima Gabbetta, a także ze względu na tym, o czym rozmawialiśmy wcześniej, czyli zaburzenia tej proporcji external do internal load i tego, jak to ciało faktycznie ten trening interpretuje. Dlatego pamiętajmy o tym, że w zdecydowanej większości przypadków ten scenariusz pod tytułem zrobiłem za dużo, za szybko, w za krótkim czasie na nieprzygotowaną tkankę króluje. Natomiast w momencie, kiedy my już te obciążenia chroniczne mamy, to dobrze by było trenować ciężko, przewlekle, tak żeby to ryzyko kontuzji było możliwe jak najmniejsze. I teraz, moi drodzy, tak na dobrą sprawę rozmawiamy o aktywności, natomiast trzeba pamiętać o tym, że aktywność aktywności nierówna. I jak zwrócimy uwagę na tym wykresie, który Wam się teraz właśnie wyświetli, to zobaczymy, że każda tkanka w naszym ciele może różnie reagować na przyjęcie obciążenia i mieć różny czas dojścia do siebie pod kątem procesów metabolicznych, które w danej tkance będą zachodziły. Możemy sobie to znowu według Tima Gabbetta rozróżnić na kilka różnych tkanek, czyli mamy tkankę mięśniową, więzadłową, ścięgnistą, mamy kość, mamy tkankę chrzęstną, a także mamy układ nerwowy. I teraz pamiętajmy o tym, że istnieją pewne aktywności, takie o niskiej intensywności, natomiast istnieją aktywności o wysokiej intensywności, istnieją aktywności o małej objętości, o wysokiej objętości. I to są parametry, którymi będziemy musieli zarządzać w kontekście procesu rehabilitacyjnego albo w kontekście ewentualnie prowadzenia jakiegoś pacjenta, który wykazuje pewnego rodzaju problemy z narządem ruchu. No i teraz, jeżeli zwrócilibyśmy uwagę na ten wykres, to wiemy, że na przykład chodzenie czy bieganie wyzwala mały wpływ na tkankę chrzęstną, natomiast, bo widzimy w prawym dolnym ekranie, natomiast musimy pamiętać o tym, że bieganie i siły, które występują podczas biegania, będą bardzo mocno angażowały ścięgno do pracy, które automatycznie będzie już potrzebowało tego czasu dużo więcej na to, żeby się faktycznie te procesy metaboliczne w ścięgnie ustabilizowały. Mamy również bieganie, które jak wykazał nie tyle Tim Gabbett, co inni autorzy prac, wykazuje pewne bardzo korzystne właściwości w kontekście gojenia się tkanki kostnej, ewentualnie przebudowywania na przykład w złamaniach zmęczeniowych. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że pełny proces mineralizacji kości trwa od 3 do 12 miesięcy, dlatego też złamania zmęczeniowe, o którym między innymi był inny film na YouTubie, mogą goić się nawet 6, 8, a w ekstremalnych przypadkach 12 miesięcy i nie będzie to nic nienormalnego. Natomiast wiemy, że wolne bieganie w pewien sposób wpływa na aktywność osteoblastów i osteoklastów tak, że parę godzin jest potrzebne do tego, aby faktycznie ten układ kostny się zregenerował. Widzimy, że jeżeli zwiększymy sobie intensywność, i delikatnie zwiększymy objętość, to automatycznie aktywności aerobowe pod tytułem właśnie m.in. bieganie czy inne formy cardio raczej wyzwalają taki efekt, w którym powinniśmy odpoczywać mniej więcej 24 godziny, głównie dla faktycznie to ma być odpoczynek dla układu nerwowego. Natomiast bardzo ciekawie dzieje się już później, w kontekście dużych intensywności występujących w tkance ścięgnistej, a także w kontekście bardzo intensywnych treningów interwałowych, gdzie mówimy o tak zwanym max effort, czyli maksymalnym zaangażowaniu pod tytułem trening na zasadzie zrób max przysiadów, zrób max na wiośle, zrób max na airbike'u. Automatycznie widzimy po tym wykresie, że tego typu trening i regeneracja po tego typu treningu powinna trwać 72 lub więcej godzin. I teraz znowu bardzo duży problem widzę w tym, że pacjenci czy osoby trenujące nieświadome tych reakcji chodzą na treningi 5-6-krotnie, wykonując bardzo często ciężkie metkony, czyli takie treningi właśnie interwałowe o wysokiej intensywności, które niestety doprowadzają do tego, że centralny układ nerwowy, mówiąc oględnie, nie dowozi i będzie się to objawiało w różnoraki sposób, przewlekłym zmęczeniem, problemów jakichś gastroenterologicznych, problemów ze spaniem, problemów z koncentracją, problemów ze skupieniem, problemów z ospałością. Dlatego też zwracamy na to uwagę. Natomiast oczywiście nie tylko układ nerwowy, bo też układ ścięgnisty bardzo mocno na tego typu treningi reaguje, co przyczynia się do tego, że tych obciążeń albo że tych kontuzji układu ścięgnistego w gabinecie jest bardzo dużo. I teraz, moi drodzy, chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na trzy slajdy. Jeżeli zerkniemy sobie na to, jak adaptuje się tak na dobrą sprawę układ ścięgnisty, to widzimy na tym wykresie, że tak na dobrą sprawę dopiero między 3 a 6 miesiącami wykazujemy jakąkolwiek adaptację w układzie ścięgnistym na przyjęcie obciążenia. Co to znaczy? To znaczy, że pacjent zaczynający aktywność fizyczną jakąkolwiek, tak na dobrą sprawę przez pierwsze parę miesięcy powinien budować bardzo wolno objętość, a także intensywność danych ćwiczeń na przyjęcie tego obciążenia, ze względu na to, że ten układ ścięgnisty adaptuje się długo. Najczęściej z tak mojej praktyki problemy z ścięgnem mięśnia nadgrzebieniowego, czyli wszelkiej maści żołnierskie wyciskanie plus zrobienie klaty dużych intensywnością mogą powodować problemy ze stożkiem rotatorów.
Druga rzecz to bardzo często więzadła właściwe rzepki, czyli kolana skoczka, które na skutek dużej ilości przysiadów, dużej intensywności czy objętości, a także jeszcze ścięgna Achillesa. To już mówimy bardziej dla biegaczy, amatorów, którzy faktycznie do tego treningu się przygotowywują. Więc pamiętajmy o tym, że ten wzrost ma być faktycznie liniowy, jeśli chodzi o przyjmowanie obciążenia, natomiast on ma być bardzo wolny. To nie może być, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, przeskok z 10 do 20 km tygodniowo, bo wtedy ryzyko kontuzji wzrasta. Dlatego patrząc na ten wykres jeszcze widzimy, że strukturalne adaptacje w mięśniu zachodzą zdecydowanie szybciej, natomiast ta struktura ścięgnista, ona buduje się bardzo wolno. Na kolejnym wykresie, który się Wam wyświetli, widzimy, że my jako osoby trenujące musimy znaleźć się w takim zielonym oknie adaptacji, czyli przyjęcia obciążenia nie za małego, nie za dużego, bo widzimy, że przyjęcie obciążenia za małego będzie bodźcem, który może sprzyjać ryzyku powstania kontuzji, tak jak rozmawialiśmy, i będzie dochodziło do niedostymulowania układu, co bardzo często widzimy w rehabilitacji pacjentów pooperacyjnych czy pourazowych, że ten pacjent po prostu, jego intensywność ćwiczeń absolutnie nieadekwatna do tego, co ten pacjent potem chce wykonywać. Czyli jeżeli pacjent mówi, że on chce biegać sprinty, ale on w rehabilitacji ma tylko i wyłącznie stawanie na palcach, no to absolutnie jesteśmy w jakimś kompletnym oderwaniu pod kątem stopnia trudności, gdzie stawanie na palce jest tutaj, a tutaj są sprinty. I to my musimy zbudować pewnego rodzaju schodki i most łączący tą intensywność z tą intensywnością. Jeżeli pacjent zostaje tutaj, to potem nie dziwimy się, że przewlekłe problemy ze ścięgnem Achillesa, gdzie pacjent mówi, że się rehabilituje już 2 albo 3 lata, występują ze względu na to, że on nie czuje bólu we wstawaniu na palce i od razu chce zacząć biegać. To jest kompletna przepaść i musimy wypełnić tą lukę poziomem trudności. I bardzo często ten pacjent wedle tego wykresu jest niedostymulowany. Natomiast pamiętajmy o tym, że takim samym czynnikiem ryzyka jest overload, czyli nadstymulacja, która również może doprowadzać do tego, że niestety będziemy wpadali w sytuację, gdzie ta tkanka nie będzie się mogła zaadaptować. No i kolejną rzeczą, która Wam się wyświetli na ekranie, moi drodzy, musimy też pamiętać o tym, to wykres dotyczy akurat tkanki ścięgnistej, że tkanka ścięgnista przy przyjęciu obciążenia, niech to będzie, załóżmy, wyciskanie na klatę w kontekście stożka rotatorów i ewentualnych problemów ze stożkiem rotatorów, ma pewne procesy metaboliczne, które paradoksalnie na początku mogą się w pewien sposób może nie tyle zaostrzać, co normować przez pierwsze 24 godziny po wysiłku fizycznym, czyli widzimy, że dochodzi do pewnego rodzaju równowagi pomiędzy procesami anabolicznymi i katabolicznymi w rejonie tkanki ścięgnistej. Natomiast ta równowaga na początku w pewien sposób jest przechylona na korzyść procesów katabolicznych, czyli procesów rozpadu. Natomiast dopiero po 24 godzinach dochodzi do tego, że faktycznie ten kolagen zaczyna się syntetyzować i my zaczynamy wychodzić na plus i można powiedzieć, że tkanka macierzy zewnątrzkomórkowej w ścięgnie zaczyna się w pewien sposób stabilizować. To nam podpowiada, że pacjenci z problemami tkanki ścięgnistej, obojętnie czego by nie dotyczyły, czy to łokcia tenisisty, golfisty, czy kolana skoczka, czy ścięgna Achillesa, powinni być obciążani mniej więcej, nie częściej, aniżeli codziennie. Dlatego w kilku protokołach znajdziemy to obciążanie po 36, po 48 godzinach. Faktycznie ten metabolizm tkanki ścięgnistej zacznie być na plus. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Chciałbym, żebyśmy zapamiętali z tego nagrania kilka rzeczy. Po pierwsze, te same obciążenia dla dwóch różnych osób mogą wywołać dokładnie dwa zupełnie różne, przeciwstawne efekty, a one jeszcze będą zależne od tego, w jakiej ta dana osoba poddawana obciążeniom jest gotowości na przyjęcie tego obciążenia. To jest część numer jeden. Część numer dwa, pamiętajmy o tym, że wpływ konkretnego treningu czy aktywności ma też wpływ na konkretną tkankę w ciele i ta reakcja danej tkanki może być również różna w różnym okienku czasowym, dlatego to też powinniśmy brać pod uwagę. Po trzecie, pamiętajmy o tym, że człowiek się adaptuje do obciążeń, natomiast w momencie, kiedy kolokwialnie mówiąc przegniemy pałę, dojdzie do maladaptacji, a nie adaptacji, czyli zajdzie proces patologiczny, którego raczej byśmy nie chcieli. Mam nadzieję, że wyciągniecie coś z tego materiału. Serdecznie dziękuję. Trzymajcie się.